No cześć, jestem TraiKocik, a to kolejny odcinek z serii Minecraft Przygoda. Dzisiaj, jak pewnie widzieliście na miniaturce i tytule, będziemy budować dom, który wam pokazywałem w poradniku. Możecie sobie go zobaczyć, jest on na kanale. Z tego co pamiętam, nazywał się Piękny Domek, czy coś takiego. No to co? Nie przedłużajmy, a zacznijmy do budowy. Tylko zabiję tego szkieleta, bo będzie mi przeszkadzał. O ty. A, masz. Dobra, szkielet zabity. Teraz wypadałoby zbudować ten dom. Myślę, że zrobię dla was timelapse'a albo skrócę ten film. Zobaczymy, jak to będzie w edytorze. Ale przejdźmy do budowania. No dobra. Tu w tej skrzyni przygotowałem sobie wszystkie rzeczy. Dokładnie ta skrzynia. A w sumie to najpierw miałem zrobić jeszcze oświetlenie dla moich farm, bo porobiłem trochę na świecie. Nie nagrywałem tego, bo nie chciało mi się. Nie miałem ochoty. Ale po prostu sobie tak zrobiłem farmy, pokopałem troszkę. I za bardzo nie zrobiłem zbyt dużo. Specjalnie dom zostawiłem na odcinek. Dobra, nie chcę zepsuć farmy, tylko tak zrobię. I zaraz sobie oświetlimy tą farmę. No bo co to ma być za farma taka nieoświetlona? Dobra. Jeszcze potrzebuję troszkę tego. Okej. Okay. Zróbmy sobie tak może. No nie, tak nie można z tego co pamiętam. No tak nie można chyba. Tak się nie da. O nie! Nasze drewno. Dobra, bierzemy. I zrobimy to troszkę inaczej. Mianowicie zaraz zobaczycie jak. No co żeś ty... Widzieliście to drewno? No i gdzie ono jest? A, dobra, mamy. Tam jeszcze jedno jest. Dobra. Robimy tak. No i po prostu tak to zrobimy. Tak się nie da inaczej. Dobra. No i teraz wystarczy zrobić takie rzeczy. Aha.
Zombiaki. A to dziwne. Nie zginął. Ale teraz już nie żyje. Dobra, skopiemy sobie to brzydkie coś. I damy tutaj latarenki. Nie jest to bardzo ładne. Wiem. Ale jakieś oświetlenie musi być. A takie według mnie jest najlepsze. O, jeszcze tu. No. I taka tu latarnia. Jeszcze tylko tutaj na farmie miałem oświetlenie zrobić. Już szybko zrobię. Chociaż już te farmy się mało mi przydają, bo i tak mam bardzo dużo jedzenia z ciasteczek. Ciasteczka są bardzo fajne. O ty, szkielecie. O nie. Aż ty. Wkurzył mnie, no. Szkieletor. Dobra, bierzemy sobie ciasteczka. Robiłem ich bardzo dużo. No i przez to mam zapas. A, zapomniałem wam powiedzieć o jednej rzeczy. Wiecie co? Kopałem sobie w kopalni. Tak, nagle niespodziewanie podchodzi do mnie po prostu creeper. No i co robi? Wybucha! I tyle. Zginąłem. Mam drugą śmierć. Pokażę wam w statystykach. Tu mamy, proszę, creeper mi zabił raz. I raz mi zabił szkielet. Moje dwie śmierci na tym świecie. Dobra, mamy coś takiego. Mamy oświetlenie, to przejdźmy do domu. Bo w końcu tu o moją chatę chodzi, a nie o jakieś latarnie. Dobra, odłożę sobie te wszystkie itemki. Takie nieważne. Nic mi się nie przyda. Pójdę sobie spać. A tutaj parę rzeczy zrobiłem. Szukałem diamentów.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I Unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
No dobra, skończyliśmy. I co? Mamy nasz dom. Jak widzicie, praktycznie taki sam, jak wam pokazywałem. Ojć. Nie mam już miejsca. A to trudno, bo jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. Bo nie skończyliśmy go tak naprawdę. Ostatnie szlify naszego domu. Właśnie widzicie. Ostatnie szlify. Pochodnie już nam niepotrzebne. Przynajmniej tutaj. Jeszcze z drugiej strony, czyli drugie wyjście, które będzie prowadzić do farm, enchantu może, że będzie gdzie indziej. Zobacz. I cyk. Nasz dom zrobiony. Trwało to około... Chwileczkę. No i jakoś dziwnie włączyła się jakaś poświata. Trwało to około godziny.
Tak. Trochę czasu. Wiadomo, z różnorodnością tego kamienia pewne problemy. Myślę, że dam wam jeszcze na niepubliczny część całą filmu. Jeśli ktoś będzie chciał obejrzeć. A tak to wam timelapsik zrobiłem. Albo po prostu skróciłem wam to. Nie wiem, zobaczę, jak to tam w programie do montażu zrobię. Ale sami możecie ocenić domek. Jeszcze wam dam rzut z góry. Chodź. Chwileczkę. O, taki rzut z góry. No, może jeszcze taki wyżej. O, taki domek. No i co? Ja wam dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli byliście... O, ale spadła. Jeśli byliście i oglądaliście całość, to niesamowite, że komuś się by chciało. No ale co? To było tyle na ten odcinek. Myślę, że zakończymy sobie na wejściu do naszej chaty. Albo wiecie co? Ja tak zakończę. No, tu mamy jeszcze syf. Ale to wszystko ogarnę. Ja tu zakończę. Jak zawsze na naszym łóżeczku białym. Co? Dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze zdejmę swoje ubranko, żeby być pięknym w moim ubranku, które sam zrobiłem. No. Dobra. Chwali się, chwali się. Kończę odcinek. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!